Zaczynamy robić śledziki, tak? Odlewamy śledziki, tak?
Tak.
Tak, dobra.
Na razie odlewamy.
Wodę, tak, odlewamy.
Dobra.
Tak.
I teraz drugi po kolei słoiczek.
Tak, słoiczek, tak.
Proszę bardzo.
Dajemy tak. Cebulkę do słoiczka, tak.
Tak, cebulka już jest zmiękczona, zgnieciona.
Zmiękczona, tak.
Ręce jeszcze raz umyję, bo już było nie ten.
Zgnieciona, tak. Umyj, tak. Umyj, myj, myj.
No to muszę niestety rękoma.
Tak. Tak.
<laughs> No i teraz tak. Ta cebulka, widzisz, co była zmiękczona, nie? To jest, daje ją na spód pewną warstwę, nie?
Tak, tak. Do, do, tak.
Taką, wiesz, bo te, te, ta cebulka jest najlepsza później. Ona jest rewelacyjna, jak już tak jeszcze postoi. I teraz kroimy śledziki.
Śledziki kroimy.
Ja to robię o tak.
O, bardzo dobrze, tak, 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 śledzimy.
Tak.
O, i wrzucamy.
Tak. Wrzucamy
Wrzucamy, do.
cebulki.
Tak, dajemy warstwę cebulki.
Puść cały czas, niech się kręci. To będzie krótko, ale zwięźle.
Tak.
Teraz dodajemy łyżeczkę octu.
Tak. Łyżeczkę octu, tak, oc-, teraz ocet, tak. Cudownie, tak.
Tak, skrapiamy.
Pięknie, tak.
Teraz dajemy śledzika.
Wspaniale. Znowu kroimy śledziki, tak. Tak w poprzek, tak. Troszeczkę, ukos właściwie. Tak, i wrzucamy do słoiczka.
Tak. Tak jest.
Tak.
Musimy jeszcze troszeczkę, co to taki
No. To teraz troszeczkę dajemy octu, tak?
octu.
Łyżeczkę, dwie, trzy.
Jedno, jedno. Po jednej na warstwę, po jednej.
Jedno.
Ja tam troszeczkę za mało dałem.
Aha. Tak.
To musiałem. I trochę teraz oleju.
Aha. I troszeczkę oleju, tak, tak. Z, z pierwszego tłoczenia oczywiście, olej ekstra kujawski, najlepszy kujawski.
Tak, tak. Kujawski. Najlepszy, tylko taki używamy.
Tak, bo inne to nie nadają się, bo oliwa z oliwek nie nadaje, bo ma specyficzny zapach swój.
Nie, nie, nie. Oliwa z oliwek to nie.
Nie, nie, nie.
Nie ma mowy takiej.
Dobra. Teraz dajemy na następną warstwę octu, tak.
Znowu troszkę. Każdą warstwę daję trochę octu, bo, bo jednak on jest lepszy. Te śledzie są lepsze.
Tak, tak, bo te śledzie są takie twarde.
Takie są, no. Obawiam się, tylko może być problem z tym sol, przesoleniem tych śledzi, bo one się i patrz, moczyły już ze, prawie dwie godziny.
Ach,
Ja już je tu moczę i, i ten, dobra.
nie szkodzi, nie szkodzi.
I teraz damy tu ostatnią warstwę cebulki.
Najważniejsze. Warstwę cebulki, tak.
Tak.
No i tak, i teraz to do, dochodzimy do,
Teraz moment. I teraz dajemy tu
do finiszu, tak.
do finiszu, to dajemy tego octu.
Octu jeszcze.
Powinniśmy dać łyżeczkę, damy półtora, bo Mi się wydaje, że może być trochę mało, bo dużo cebuli jest.
Tak, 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 tak. O, tak.
Tu. I to jest teraz oliwka.
O, tak.
Olej.
Olej. Oleum, tak, oleum.
Olej.
O, to sporo tego oleum, tak.
Olej. I teraz y, końcowa faza.
Tak. Prawda? Zakręcamy i, i przewracamy.
Tak i
Tak, o. Robimy coś takiego, pięknie, tak.
no.
Na prawo, na lewo. O, góra, dół. Do lodówki, tak, tak, do lodówki wkładamy tam.
Do lodóweczki.
O, nie zdążyliśmy.
Tak, no, no to nie.